tysiąc czterysta dziewięćdziesiąty piąty rok. On, człowiek kościoła, pierwszy raz przyjeżdża do zamku w Lidzbarku Warmińskim i ma czelność naruszać stary ład kościoła. Wstrzymuje słońce i rusza ziemię. Mikołaj Kopernik przebywa w zamku siedem lat i o tym okresie jego pobytu właściwie nie wiemy nic. Jest jednak coś, pozostawia tu stały ślad w obecności swojej na ścianie szkic podwaliny nowej teorii, która rewolucjonizuje świat, a jego dzieło po siedemdziesięciu trzech latach trafia na indeks ksiąg zakazanych o obrotach sfer niebieskich. Wiek później uczony Galileusz, opierający się na teorii Kopernika, zostaje skazany przez inkwizycję na więzienie. Obowiązuje tysiąc sześćset lat system geocentryczny Ptolemeusza, a nam, ludzkości, potrzeba było stuleci obserwacji nieba i badań, żeby udowodnić, że teoria Kopernika, pierwszego heliocentryka, była odważna, ale to był wielki krok dla ludzkości.